Czy COVID może być niebezpieczny dla dzieci?
Mówi się, że dzieci częściej przechodzą bezobjawowo infekcje, natomiast no ja z własnego pediatrycznego podwórka mam już takie obserwacje pacjentów, u których występował zespół pokowidowy wielonarządowych niewydolności, tak zwany P I M S. U niektórych nawet dosyć ciężko przebiegł.
Jak to wygląda?
No, ma, ma, dobrze jest zwrócić na to uwagę, czy w otoczeniu dziecka była infekcja COVID dziewiętnaście, ponieważ, tak jak wspomniałem, dzieci potrafią przechodzić tę, tę chorobę bezobjawowo.
Na co zwrócić w ogóle uwagę?
U jednego z moich, z moich pacjentów sytuacja była taka, że w przedszkolu była osoba zarażona, która była no, pracownikiem przedszkola i rodzice pomimo braku objawów u swojego dziecka w około dwa tygodnie po, po, po całym incydencie dokonali badania poziomu przeciwciał u chłopca. Okazało się, że przeszedł infekcję zupełnie bezobjawowo i to jakby pewnie pomogło zachować im czujność, ponieważ około osiem tygodni od, od, te, od tej sytuacji dostał pełnoobjawowego z wysypką, z gorączką zespołu P I M S i trafił na...
Powiedzmy, co to jest P I M S. Powiedzmy, co to jest zespół P I M S.
P I M S to jest, to, P I M S to jest pokowidowy, wielonarządowy zespół niewydolności, który występuje u dzieci około czterech, sześciu tygodni najczęściej po przejściu infekcji COVID. U niego to było osiem tygodni. Ale dzięki temu, że troszkę o tym zespole się mówi również medialnie, ci rodzice byli w stanie dobrze zareagować, trafili do szpitala, gdzie chłopiec przebywał no, prawie dwa tygodnie na ojomie. Ale udało się, że tak powiem, wyzdrowieć chłopcu. Obecnie jest pod kontrolą specjalistów, ponieważ no, ten, ten zespół powoduje jednak dosyć duże spustoszenia w obrębie małych organizmów, przede wszystkim kardiologiczne. No to najważniejsze, co było. No i na szczęście skończyło się dobrze.
Tylko proszę powiedzieć jeszcze, na co konkretnie zwrócić uwagę u takich dzieci.
Rodzice powinni zwrócić uwagę przede wszystkim na wszystkie, e, wszystkie e, sytuacje, w których mamy gorączkę, zwłaszcza z wysypką, zwłaszcza z tendencją do zlewnej, e, wybroczynowej, czerwonej wysypki. E, powinno to zawsze wzbudzić niepokój rodziców i konieczność obejrzenia takiego dziecka przez, przez pediatrę.
Czyli ta gorączka z wysypką to jest taki dosyć znaczący i, i właściwie podstawowy objaw, tak?
To jest dominujący objaw, który jako jest jednym z pierwszych objawów P I M S-u, tak. Natomiast <laughs> choroba jest tak dziwna, mówię o COVID dziewiętnaście, i tak są niejedno, niejednolite przebiegi. Każdy pacjent naprawdę choruje inaczej, więc trzeba chyba być czujnym cały czas, zwłaszcza że mówi się o tak zwanych odległych skutkach, odległych skutkach infekcji COVID dziewiętnaście, które mogą przyjmować i postać niewydolności oddechowej i dysfunkcji neurologicznych. Podobno jest dużo zespołów takich, to laryngolodzy znowu mówią o osobach, które mają zawroty głowy, no, rzeczy, które, które po prostu zostają po infekcji. Myślę, że w wyniku no, dużego spustoszenia, które wirus robi w naszych organizmach.